Antykwariat ma już ładnych parę lat, bowiem został założony w Polsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. To zamierzchłe czasy, wtedy kapela była siedmioosobowa, z dwoma saksofonami, z trąbką.
To były, to późne lata siedemdziesiąte były i myśmy w, praktycznie zaczęli grać ze Sławkiem w takiej kapeli, w której grał Rysiek Skibiński, a późniejsza Kasa Chorych, Jarek Tioskow, i to był taki nasz zespół, który się rozpadł i powstała Kasa Chorych i Antykwariat, bo Skibiński doszedł do wniosku, że będą dwa dobre zespoły w Białymstoku, czyli jeden będzie bluesowy, drugi jazzowy. I myśmy ze Sławkiem wtedy założyli zespół jazzowy, a oni poszli swoją drogą, grali bluesa do końca. Także to była taka historia i tak się zaczęło.
Zaczęliśmy ćwiczyć i pojechaliśmy na festiwal Jazz Juniors, Jazz Juniors z Amerykańska do Krakowa. Wygrawszy ten festiwal, stanęły przed otworem polskie sceny, zaczęliśmy grać pod auspicjami Polskiego Stowarzyszenia Jazzowego w Krakowie i tak jakiś, jakiś czas graliśmy. Później się wszyscy rozjechali, każdy pracował z innym składem za granicą, a później znaleźliśmy się w Stanach Zjednoczonych.
Ja doszedłem, chyba to był dwa tysiące dwunasty rok. No i tak się jakoś to skleiło do kupy, że rozumiemy się w muzyce. Mamy język muzyczny, to jest ważne. Jako koledzy wszyscy jesteśmy na tych samych myślach prawdopodobnie. Lubimy muzykę, przecież każdy jest, każdy posiada swoją pasję, nie? I z chęcią się spotykamy i tworzymy wspólnie muzykę.
W Stanach Zjednoczonych wraz z Janem Zieńko, który również przyjechał ze mną tutaj, reaktywowaliśmy kapelę wiele lat później, tym niemniej to już też piętnaście lat temu. No i tak gramy do dzisiaj.
I żeśmy we trójkę grali na początku, Mietek Wolny, ja i Sławek, a potem to się rozbudowało, także zaczęliśmy dokoptywać innych muzyków i tak już muzykujemy do tej pory. E, zmieniamy muzyków, nie, nie mówię, że nie, różnie to bywa.
Tu jest właśnie ta Ameryka multikulti, prawda, że, że tak jak my teraz, spotykamy się i nie wiemy, czy, czy ktoś jest tam z Białegostoku, czy z Warszawy. Nie ma w głowie w ogóle u mnie czegoś takiego, żeby jakiś podział był, nie? Fajnie się czuję i chcę współpracować. Na takich zasadach jest właśnie z wokalistką, ze Sławkiem, z Jasiem, z Andrzejem.
W tej chwili skład nam się trochę zmienił, czyli w kapeli nastąpiły zmiany. Oprócz sztandarowo mojej osoby i Jana Zieńko, który gra na gitarze, jest z nami Andrzej Grzelak na basie, jest Jarek Łukomski na perkusji i zupełnie nowy nabytek, z którym pracujemy w zasadzie dopiero od półtora miesiąca. Jest to człowiek polskiego pochodzenia, z tym, że nie mówiący po polsku, nazywa się Dave Zieliński.
Był Rab Denty, świetny saksofonista, jeden z genialniejszych. Teraz jest Dave Zieliński, absolutny gigant, jeżeli chodzi o saksofon. Jest Justyna Biały, która z nami zaczęła współpracować. Przedtem była Agnieszka Iwańska, przedtem była Marlena Dziś. Także cały czas próbujemy promować młodych polskich muzyków, którzy chcą cokolwiek robić, bo myślę, że to jest nasza powinność, żeby dawać taką, takie wsparcie dla nich, żeby, żeby się mogli pokazywać tutaj na, na, na naszym rynku.
Lullaby of birdland, that's what I always hear when you sigh. Never in my wordland could there be ways to reveal in a phrase how I feel. Have you ever heard two turtle doves go and coo when they love? That's the kind of magic music we make with our lips when we kiss.
Justyna Biała jest dość znaną osobą już tutaj w metropolii chicagowskiej. Pracowała w wielu amerykańskich klubach z wieloma amerykańskimi muzykami, natomiast nigdy nie grała z polską kapelą. Jak żeśmy się o tym dowiedzieli, że jest ktoś taki, no to postanowiliśmy spróbować i no i udało się, udało się. Okazało się, że jest naprawdę wspaniałą, wspaniałą młodą wokalistką, która ma ogromny warsztat, bardzo dobry warsztat, ale do tego wszystkiego ma y, ogromną ochotę do funkcjonowania jazzowego i do, do, do wspólnej pracy. Także udało nam się y, zrobić parę prób i stworzyć nowy repertuar, z którym dzisiaj wystąpiliśmy. No i myślę, że podobało się. Myślę, że widowni się podobało.
Uważam, że są to wspaniali muzycy, naprawdę, naprawdę wspaniali muzycy, yy, doświadczeni, yy, od których bardzo, bardzo wiele się uczę. <laughs> Jestem bardzo szczęśliwa, że zostałam zaproszona do tej grupy. Tak jak powiedziałam na scenie właśnie, nie są to tylko wspaniali muzycy, ale także naprawdę świetni ludzie. A jest to bardzo ważne w interakcja z muzykami i stosunki pomiędzy muzykami są bardzo ważne w takim rozwoju kreatywnym każdego członka zespołu. Także naprawdę niesamowicie się cieszę, że zostałam zaproszona do tej grupy.
Justyna może tego tak nie przeżyła, ponieważ wyjechała, jak była dzieckiem z Polski, dlatego wychowała się wśród muzyków amerykańskich i śpiewa oczywiście po angielsku. Natomiast doskonale sobie poradziła z polską piosenką. Myślę, że nie było słychać żadnych zmian językowych. Pięknie mówi po polsku. Natomiast w momencie, kiedy zaczęliśmy współpracę, postanowiliśmy poprosić ją o nowe techniki wokalne, z którymi nigdy nie miała styczności. No i tu, tu się, tu się udało bardzo fajnie z, z tego wydobyć, wydobyć nowe, nowe wartości muzyczne, które wzbogaciły naszą kapelę i jednocześnie myślę, że dla niej to jest nowe doświadczenie również bardzo fajne.
Amerykańskie standardy jazzowe są mi bardziej bliskie ze względu na to, że po prostu studiowałam je w szkole. Jeśli chodzi o y, polską muzykę jazzową, y, jest, jest dla mnie stosunkowo y, nowa, aczkolwiek y, wyzwala te same emocje. Dużo słyszę takich może folkowych też y, efektów w polskiej muzyce jazzowej i ten kawał takiej kultury. W, w muzyce amerykańskiej słyszymy także, w amerykańskiej muzyce jazzowej słyszymy wpływy amerykańskiej kultury, więc tutaj jest ta różnica. Poza tym jest to cudowna, cudowny jazz, jest cudownym gatunkiem muzycznym i każdy naprawdę wspaniale go doświadcza.
E, dlaczego się mówi, czuję bluesa, nie? To jest właśnie ten luz, ten język taki, że w Europie to człowiek słucha muzyki poważnej. Tutaj, tutaj wszystko zauważyłem, że jest oparte na bluesie. Czy to będzie jazz, czy blues, czy country, coś w tym jest, nie? I obojętnie, czy to będzie Amerykanka, czy Polak, czy który tu dłużej przebywa i się otrze o tych ludzi, to wspólnie możemy coś w, wspaniałego zrobić, dlatego że my troszeczkę Europejczycy inaczej gramy, Amerykanie inaczej, ale Amerykanie lubią właśnie, bo to jest coś innego.
Oczywiście my mamy polskie korzenie, to nie ulega wątpliwości, czyli te Ten taki background klasyczny może gdzieś tam występować w naszych kompozycjach. Na pewno on jest, ale to się Amerykanom bardzo podoba, bo my gramy to inaczej niż oni to grają. Mamy troszkę inną harmonię, troszkę inną, powiedzmy, spojrzenie na, na aranżację, troszkę taki... Jesteśmy bardziej liryczni. I to połączenie właśnie tej amerykańskiego takiego groove'u, jak to się mówi popularnie, z, ty, z tą liryką słowiańską, jaką my mamy w sobie, powoduje to, że ta muzyka jest bardzo ciekawa, dla nich to jest interesujące. Oni wszyscy, ci, którzy Amerykanie, ci, którzy grają z nami, uwielbiają z nami grać, bo mówią, że oni nigdy w życiu takich rzeczy nie robili.
Ja myślę, że my gramy normalny amerykański jazz z tym, że z namiastką y, europejskiego romantyzmu i europejskiego takiego, e, takiego korzenia, który w sobie mamy, które od Chopina gdzieś tam zostało nam i tak do dzisiaj, do dzisiaj funkcjonuje.
I moim zdaniem ta muzyka jest wtedy dobra, kiedy jest podyktowana właśnie sercem, właśnie taką jakąś taką liryką naszą i, i nie możemy się odcinać od korzeni, bo to jest, to jest nasz kręgosłup. I to jest właśnie wtedy ciekawe, bo to jest prawdziwe. Ludzie to odbierają pozytywnie, dobrze, bo widzą, że to jest prawdziwe, że to jest z duszy grane.
Człowiek, który współpracuje na stałe ze Stevie Wonderem i zgodził się wyprodukować naszą płytę. No, <laughs> ciekawostka się wiąże z tym wszystkim, ponieważ żeśmy dostarczyli mu po wcześniejszym umówieniu się telefonicznym, dostarczyli mu materiał, nie widziawszy go nigdy wcześniej. Także nie widząc człowieka, zostawiliśmy mu materiał. Po tygodniu zadzwonił, powiedział, że materiał został zmasterowany, zrobiony. Zrobiony został naprawdę rewelacyjnie. Jesteśmy dumni z tego materiału, dumni z tej płyty. Płyta nosi tytuł Black Pen. Mamy z, od wielu ludzi sygnały, że płyta grana na starym sprzęcie, tym starym sprzęcie często yy, analogowym jeszcze, który ma duszę, jest jeszcze piękniejsza niż na cyfrze. W przyszłym roku mamy w planie wiele koncertów również w klubach amerykańskich, chicagowskich klubach amerykańskich, także jeżeli ktoś chciałby nas odwiedzić, posłuchać antykwariatu, zapraszamy. Dziękujemy bardzo już tym razem. Dobrej nocy i do następnego miłego zobaczenia. Grupa Antykwariat.